Jestem Polakiem, nie? Nawet jak byłem młody, się wyprowadziłem, te serce waliło zawsze dla Polski. Ja mhm. zawsze chciałem grać dla Polski. Dla mnie to było od początku już e, pewne, bo nawet jak w Niemczech e, mieszkaliśmy, to zawsze tata kibicował. Nikt, żaden raz z Niemcami, tylko, tylko dla mnie też ten wygrany mecz z Niemcami to jest, to było <laughs> wychowany jak Polak w Polsce, w Niemczech, to nie było zawsze łatwo i język, takie rzeczy i reprezentacja Niemców zawsze była lepsza i
Ty mówiłeś, że trochę się śmiano z ciebie w Niemczech.
śmieli się dużo ode mnie, nie? Nawet, no, obcokrajowy Polak, te, te
Ale z czego? Z akcentu na przykład, albo...
Ten triatlon, tak?
żarty, ten triatlon, te wakacje w Polsce, jedź, bo już samochód tam jest, no takie żarty były. Ale ten
To na tym, że
No właśnie, triatlon?
triatlon jest śmieszny. <laughs> No, no, piechotą do basenu i z rowerem z powrotem. Nie? To był taki
Słyszałem, ten dowcip też w Polsce funkcjonuje w innym kontekście,
w kontekście innej nacji.
inny kontekst, no dlatego, ale to były dzieci.
<laughs> tak.
Ten wygrany mecz z Niemcami, to tata chyba mój był najdumszy w Niemczech.
Najbardziej, tak, najbardziej dumny Polak w Niemczech, no.
Najdumszy Polak w Niemczech, no.